Czyli rolnictwo, żywność i medycyna. Te trzy obszary będziemy głównie wspierać i w nich poszukiwać najlepszych rozwiązań. <clears throat> Liczymy na to, że to nie jest wielki budżet. <clears throat> To rzeczywiście tą nadzieję na pewno myślę, że sprostamy tym nadziejom i tym wyzwaniom, żeby to był początek, ale chcemy przede wszystkim stworzyć narzędzia, które będą dawały efekt, bo tylko na efektach chcemy się skoncentrować i <clears throat> w tych trzech obszarach i teraz już pracujemy. Uniwersytet Medyczny pracuje nad żywnością funkcjonalną leczącą czy wspomagającą leczenie insulinooporności, więc to jest konkret.
Pomagać tworzyć produkty żywnościowe i badać ich efekty w konkretnych grupach pacjentów, w konkretnych grupach społeczeństwa, po to, żeby później uczciwie powiedzieć konkretnym konsumentom, konkretnym pacjentom, konkretnym znowu grupom wiekowym czy grupom społecznym: słuchajcie, to są produkty o konkretnych właściwościach. Je możecie jeść albo tych nie powinniście spożywać. Na razie żyjemy w bardzo dużej przestrzeni dezinformacji, w bardzo dużym takim chaosie, który sprawia, że opieramy się na często niesprawdzonych metodach. Jedzenie, żywność to jest podstawa naprawdę naszego zdrowia, albo przynajmniej jedna z kluczowych podstaw naszego zdrowia. Zasługuje na to, byśmy rzeczywiście dali jej ten taki bardzo mocny sznyt zdrowotny, by pacjenci, nie tylko pacjenci, dokładnie wiedzieli, co spożywają. Na tym polega nasza rola również w tym projekcie, by w ramach tej części, którą realizujemy w ramach tej umowy, badać produkty i nie tylko w efekcie, z czego się składają, to jest zawsze pierwsza część, ale to, co jest kluczowe, kiedy podajemy, kiedy są spożywane przez konkretne osoby, jakie efekty zdrowotne występują u tych osób. Tylko tyle i aż tyle.
I dzięki temu, że Uniwersytet Medyczny uczestniczy w tym projekcie, będziemy mieli możliwość zweryfikowania, zbadania prozdrowotnych właściwości na pacjentach z różnymi schorzeniami. Potwierdzić możemy właśnie ten efekt prozdrowotny. Dzięki temu ta żywność będzie miała udowodnione działanie i będzie pomagała w zapobieganiu różnego rodzaju schorzeń, czy też we wspomaganiu leczenia.